Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak zmienić klawiaturę w Asusie. Mieliście pewnie, jak kupowaliście komputer, mieliście czerwoną klawiaturę i Was to pewnie wkurzało, że jest czerwona, nie możecie sobie zmienić. Ale Wam coś pokażę. Jak klikniecie sobie na klawiaturze Fyny i tutaj w y, strzałkach strzałkę w lewo albo w prawo, już Wam pokazuję, w lewo i w prawo, to na ekranie będą się zmieniać. Tutaj będzie pokazywać się Wam. O, i tutaj widzicie, że klawiatura zmienia swoje jakby ustawienia. Tutaj macie na przykład stały kolor, tutaj, który pojawia się, znika, tutaj taki szybciej pojawia i znika. Tutaj po prostu będą wszystkie kolory, jakie są dostępne w tym komputerze do zmienienia. To będą się po prostu tak, jeden ten, jeden ten i ten. Lepiej sobie wziąć na stały, moim zdaniem. Jak mamy zakładkę tutaj Windowsa, wchodzimy w nią i szukamy tutaj, szukamy czegoś takiego w swoim komputerze. Czegoś takiego. To będzie na pewno w komputerze lub sobie to po prostu pobierzecie. Klikamy w to. Będzie takie coś. O, i teraz Wam się pojawia takie coś. Wy wchodzicie tutaj, do tego paska macie taką myszkę tutaj, o. W to klikacie i tutaj system klikacie. Jak tu jesteście już, to tutaj to. Jak to sobie wybierzecie, tą opcję tutaj, tutaj pokazuję, przesunę, tą tutaj opcję, to się podświetla na żółto. Możecie sobie wybrać te opcje tutaj, co są, ale tutaj klikamy w to i tutaj na przykład sobie zmienimy na klawiat- kolor klawiatury na zielony. I chwilę klikamy OK i nasza klawiatura jest podświetlana na zielono. Sami widzicie. Więc na razie, widzowie. Więcej poradników będzie, jak coś będziecie pisać w komentarzach, żeby wam pomóc. Może nie będę wszystkim wam pomagał, ale w większości rzeczy.